Kapitał zakładowy Gminnego Zakładu Komunalnego w Brzeźnicy zwiększony. Tak zadecydowali radni podczas ostatniej sesji Rady Gminy Dębica. Rękę za podniosło piętnastu rajców, trzech wstrzymało się od głosu, dwie osoby były przeciw. Dodatkowe środki finansowe w wysokości czterystu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych zostaną przeznaczone na zakup nowego sprzętu. Będzie to między innymi ciągnik, wysięgnik, głowica kosząca, pług i posypywarki.
Podwyższenie kapitału to jest przeznaczenie środków na działalność statutową spółki. W ramach tego podwyższenia kapitału, który otrzymaliśmy, całą tą kwotę przeznaczamy na zakup sprzętu niezbędnego do działalności spółki. Będzie to konkretnie sprzęt z przeznaczeniem do głównie zimowego utrzymania dróg na terenie gminy Dębica, a także do utrzymania terenów komunalnych gminy Dębica. Będzie sprzęt przede wszystkim z przeznaczeniem do koszenia rowów, poboczy, terenów zielonych, utrzymania tych terenów.
Na sesji Rady Gminy przegłosowano podniesienie kapitału dla Gminnego Zakładu Komunalnego w kwocie czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Są to środki przeznaczone na zakup sprzętu zarówno do zimowego utrzymania, jak i letniego, czyli ciągnik o mocy co najmniej stu dwudziestu koni mechanicznych. Oczywiście ciągnik będzie nowy, z kosiarką, pług do odśnieżania, posypywarka, no i inne pozostałe sprzęty, które będą mogły być wykorzystywane do utrzymywania letniego i zimowego, co pozwoli nam być jakby bardziej niezależnym od wykonawców zewnętrznych i tym sposobem będzie, zakład będzie bardziej mobilny i dodatkowe te wyposażenie pozwoli właśnie na świadczenie usług dla gminy w cenach preferencyjnych albo nawet wręcz można powiedzieć ulgowych.
Koncepcja tego z utrzymania terenów gminy, utrzymania zimowego dróg jest taka, żeby to zakład był odpowiedzialny za całość tego utrzymania, uporządkowania terenu, zimowego utrzymania dróg, odśnieżania. Oczywiście jeśli będą to zimy śnieżne, szczególnie śnieżne, będziemy się pewnie musieli posługiwać podmiotami dodatkowymi, ale jeśli będą zimy przebiegały łagodnie, będziemy w stanie, dysponując takim sprzętem, sami utrzymywać tereny i drogi.
Jak informuje Gmina Dębica, wyposażenie w nowe maszyny zgodnie z deklaracją Gminnego Zakładu Komunalnego w Brzeźnicy pozwoli na zoptymalizowanie działań związanych z powierzeniem spółce zadań w zakresie zimowego oraz letniego utrzymywania dróg i chodników. Wykorzystany zostanie również do koszenia, ścinania poboczy na terenach komunalnych będących własnością gminy Dębica.